Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o panelu bocznym, skrajnym, po kolei omówić poszczególne funkcje, do czego służą. Pierwsza funkcja, wskaźnik, pierwsza ikona. Oczywiście niewiele tutaj można dodać. Kształty. Kształty możemy wybrać z któryś z wstępnie przygotowanych, następnie możemy zaznaczyć, który bok, który narożnik, następnie dołożyć nowy kształt. I tak możemy sobie na przykład zbudować coś takiego. Pełna dowolność. Każdy kształt możemy dokładać, potem wystarczy dodać łącznik. Następnie mamy rysowanie linii pomocniczych. Rysowanie linii pomocniczych to jest nic innego jak wyrysowanie linii, które mogą nam służyć pomocą przy wymiarowaniu jakimś nietypowym, bądź mają być punktem odniesienia. Następnie mamy nożyczki. Nożyczki służą nam do przecinania obiektów. Nożyczki możemy użyć bezpośrednio w linii prostej, bądź jeżeli chcemy użyć kąta dowolnego, wystarczy nacisnąć klawisz Shift i z klawiszem Shift możemy sobie obcinać elementy w zależności od tego, jaki kąt chcemy uzyskać. Następna ikona X służy po prostu do usuwania obiektów, które są nam niepotrzebne. Kolejna ikona, informacje o obiekcie, służy po prostu do informowania nas, jaki to jest element, jaka jest jego długość. Tak jak widać, mamy ramę o długości tysiąc milimetrów. Kolejna ikona, wyrównywanie krawędzi. Chodzi generalnie o to, iż możemy sobie wybrać którąś z krawędzi, załóżmy, niech to będzie górna krawędź ramy, którą chcemy zlicować z górną krawędzią słupka. Klikamy, program nam wyrównuje te dwie krawędzie względem siebie. Następna ikona jest to zmiana położenia obiektu. Zmiana położenia obiektu pozwala nam przesunąć cały obiekt, a nie tylko jego jed-, jeden, jeden, jeden poziom. Załóżmy tą. Chcemy przesunąć tutaj. Program nam przesunie i zada nam pytanie, czy ma zmienić jego rozmiar, czy też ma go przesunąć. Zmieniamy jego, zmieniamy jego położenie, dzięki temu program przesunął nam całkowicie wymiar, nie zmieniając tego wymiaru, zmienił jego położenie. Następna ikona jest to skalowanie obiektu. Dzięki temu możemy wybrać sobie obiekt, załóżmy ten, który, którego możemy zmienić rozmiar. Możemy go zmniejszyć, możemy go zwiększyć. Następnie program pyta nam się, czy ma obiekt przesunąć, czy ma stworzyć nowy. Wybieramy, że ma przesunąć. Stworzyliśmy nowy obiekt o zadanym rozmiarze. Możemy to zrobić w drugą stronę.
Również zmienimy jego, zmienimy jego rozmiar. Ja tutaj troszeczkę za bardzo przesunąłem. Generalnie tak to działa. Kolejna rzecz jest to narzędzie ustawiania różnych wymiarów, równych wymiarów. Możemy sobie wstawić, załóżmy, słupek pionowy poprzez upuszczanie, jeden tu, drugi tu. Jak widać, słupki mamy rozłożone nierównomiernie. Dzięki temu narzędziu możemy przejechać strzałką, kursorem po krawędziach, po kwaterach, które nas interesują, po czym po puszczeniu lewego klawisza myszki program nas zapyta, czy ma obliczyć dla osi, dla światła, czy dla szyby. Po kliknięciu program nam wyrówna wszystkie krawędzie do zadanego rozmiaru. Kolejna ikona jest to linijka, służy po prostu do zmierzenia odległości z punktu A do punktu B. Kolejna ikona kątomierz. Wybieramy sobie krawędź, która nas interesuje. Klikamy, po czym wybieramy drugą krawędź, której chcemy zmierzy-, zmienić, zmierzyć kąt i mamy wynik. Ostatnia ikona jest to narzędzie do edycji kątów. Bardzo przydatne narzędzie, jeżeli znamy zadany kąt, a nie potrafimy wyrysować konstrukcji o danym kącie. Wybieramy sobie krawędź jednego boku oraz krawędź drugiego boku. Następnie widzimy, jaki jest kąt, klikamy jeszcze raz myszką i załóżmy, że kąt ma mieć osiemdziesiąt pięć stopni. Program nam w tym momencie zmieni kąt na zadany. I to by było na tyle. Dziękuję.